Przed nami kolejna odsłona 1/8 finału Ligi Mistrzów. Może pary już nie tak mega ciekawe jak ta Real Manchester United czy Szachtar kontra Polska Borussia Dortmund, ale pary nadal ciekawe. Mamy cały czas swojego człowieka w Lidze Mistrzów, Wojtka Szczęsnego w bramce Arsenalu, przed którym piekielnie trudne zadanie powstrzymać Bayern Monachium, rozpędzony Bayern, który na wiosnę nie dość, że wygrał wszystkie 5 spotkań, to jeszcze nie stracił w nim ani jednego gola. 13 bramek strzelonych, w ogóle 18 zwycięstw w 22 spotkaniach Bundesligi. No świetna forma. Tymczasem Arsenal rozbity odpadnięciem z kolejnych rozgrywek. Ósmy sezon bez ani jednego trofeum, no chyba że będzie sukces w Lidze Mistrzów. Ale o czym właśnie mówię, będzie o ten sukces bardzo, bardzo trudno. Odpadnięcie z pierwszoligowym Blackburn w Pucharze Anglii, wcześniej z Brentford w Pucharze Ligi Angielskiej. Kibice Arsenalu naprawdę mają już dość i z tego, co słyszałem, skrzykują się i zamierzają domagać się dymisji Arsena Wengera w ósmej minucie najbliższych spotkań. Mają zamiar protestować na znak, że to już 8 lat bez ani jednego trofeum. Rozpędzony Arsenal podejmuje u siebie na Emirates Stadium Bayern Monachium. Przepraszam, rozbity Arsenal tym niepowodzeniem. Media donoszą, czytałem w Daily Mail, że Arsene Wenger strasznie się wściekał na piłkarzy przez 45 minut w szatni, na nich krzyczał. I niestety jednym z kozłów ofiarnych tego niepowodzenia, akurat tego z Blackburn, uczynił Wojtka Szczęsnego. Rzeczywiście, kto widział tą bramkę, Polak po strzale wybił piłkę przez siebie, wypluł ją prosto pod nogi Colina Kazima Richardsa, który takim dziwnym strzałem piłkę od słupka wbił do siatki. Ale moim zdaniem w całym sezonie obrona Arsenalu, przecież wielokrotnie już o tym mówiliśmy, gra bardzo, bardzo niestabilnie. No nie wiem, czy jest druga taka defensywa, która tyle błędów w Premier League popełniała, co właśnie piłkarze Arsenalu. Mertesacker, Vermaelen, Laurent Koscielny z Mertesackerem widzę na środku będą grali z Bayernem. Więc to jest na pewno nie tylko wina Wojtka Szczęsnego, ale w internecie pojawiła się już giełda.
kolejnych nazwisk. Arsene Wenger nie tyle może chce się pozbyć Wojtka z klubu, co chce mu dać naprawdę silnego konkurenta. Takiego, jakim w reprezentacji Polski jest dla niego Artur Boruc. Padają nazwiska Asmira Begowicza, Hugo Llorisa, chociaż nie wierzę w to, przecież to jest zawodnik Tottenhamu. Kto tam się jeszcze pojawiał? Mignolet z Sunderlandu. No, w każdym razie Arsene Wenger zamierza szukać, żeby była konkurencja, żeby była walka o pierwsze miejsce w składzie, a kiedy forma odrobinę spadnie, żeby Wojtka miał kto w bramce zastąpić. No bo umówmy się, obecnie ani Vito Mannone, ani Łukasz Fabiański na to nie zasługują. A w Bayernie, jak już mówiłem, szampańskie statystyki, szampańskie nastroje. Trener Jupp Heynckes spokojnie może sobie rotować składem, czy wystawi Robbena, Müllera, czy Mandżukicza, Toniego Kroosa. To Bayern wygrywa ostatnio na wyjeździe, wygrał z Wolfsburgiem, nawet mając w linii defensywy Daniela Van Buytena. Paru zawodników jest kontuzjowanych, ale umówmy się, jeżeli nawet Javi Martinez jest kontuzjowany, wchodzi Luis Gustavo, z którym przecież Bayern dopiero co grał w finale Ligi Mistrzów, więc aż tak duża strata to nie jest. Co prawda w Arsenalu zagra zawodnik, który będzie miał mnóstwo do udowodnienia byłym kolegom, właśnie nie tyle byłym kolegom, co byłym prezesom Bayernu, czyli Łukasz Podolski, no ale umówmy się, to jest zawodnik przede wszystkim reprezentacyjny. W klubie, czy to w Arsenalu, czy w Bayernie nie błyszczał, oczywiście miał ten świetny rok w FC Köln, ale czy to jest zawodnik, który Arsenalowi może dać awans do ćwierćfinału Ligi Mistrzów z taką drużyną jak Bayern, z tak silną, z takimi zawodnikami na każdej pozycji, bo myślę, że jakby tak ocenić pozycja po pozycji, to niestety zaczynając od bramki, w której stoi Manuel Neuer, to w tym momencie górą chyba pod każdym względem są Bawarczycy i trudno tutaj na nich nie stawiać. Pamiętajmy, że w rundzie grupowej Arsenal przegrał u siebie z Schalke. No z dużo słabszą drużyną, już nie mówię, że teraz przeżywającą kryzys, bo chyba Od 18 stycznia Bawarczycy nie są przepraszam, Schalke nie jest w stanie wygrać spotkania, jest tam nowy trener. To też nie wróżę Schalke sukcesu w innym meczu Ligi Mistrzów z Galatasaray. Tam stawiam na zwycięstwo Turków, ale i myślę sobie, że skoro Schalke mogło wygrać 2-0 na Emirates Stadium, to i Bayern może tyle wygrać, a z taką passą, z taką defensywą może gola właśnie nie stracić. Ja bym zaryzykował i postawił na to. Kursy na Betsafe.com rzeczywiście faworyzują bardzo gości. 3,75 za zwycięstwo Arsenalu, 3,60 za remis, 2 za zwycięstwo Bawarczyków. I na nie stawiam. I w tej wtorkowej parze też króciutko powiem, że stawiam jednak na FC Porto w starciu z Malagą, która jest też jednym z objawień Ligi Mistrzów. Świetnie sobie radzi w lidze hiszpańskiej. Cały czas niezłe czwarte miejsce, walka z Walencją o to czwarte miejsce. Ciągle jeszcze nie wiem, czy Malaga będzie mogła zagrać w przyszłej edycji Ligi Mistrzów, czy nie, ale póki co zasługuje na to, żeby się tam znaleźć. Ale Porto o wiele bardziej doświadczona drużyna, niepokonana w lidze portugalskiej. Myślę, że tutaj ten klucz może przesądzić. 1,8 na zwycięstwo Porto, ja też tak bym stawiał. 3,50 remis, 5-0 zwycięstwo gości. Porto, pamiętajmy, jedyna drużyna, która w grupie się przeciwstawiła Paris Saint-Germain. Myślę, że może sobie z Malagą poradzić.